Cześć, witajcie, PasiekawRomanowie. Moich kłopotów z chorobami ciąg dalszy. Wiecie, że straciłem kilka rodzin i tylko na ramce warszawskiej poszerzanej, że pszczoły w osiemnastkach przezimowały mi świetnie. No i tutaj rozgorzała dyskusja, dlaczego, co zrobiłem źle, że może źle je leczyłem. No i dzisiaj, korzystając z ciepłego dnia, bo zrobiło się 14 stopni, wyszło słońce, no wiatr trochę był, ale nie przeszkadzał on pszczołom do tego stopnia, że dzisiaj po raz pierwszy nosiły jakiś pyłek. No i obserwowałem sytuację na pasiece, popijałem sobie kawę między pszczołami, co się dzieje, co słychać. No i spojrzałem, że dwie rodziny w ulach warszawskich poszerzanych, dwie z trzech, które mi zostały w tych ulach, prawie w ogóle nie latają, latają bardzo słabo. Wydumałem, że sobie spojrzę do nich do środka, zobaczę, jak wygląda sytuacja. No i gdy zajrzałem do tych nielatających, w jednej znalazłem objawy biegunki. Część ramek była utoczona kałem. Pokarmu na tych ramkach, gdzie siedziały pszczoły, prawie w ogóle nie było. Po bokach owszem było bardzo dużo, no bo liczyć po cztery ramki takie nabite od góry do dołu, a tam wchodzić po 3,5 kg, no to jest spokojnie taka ilość, że one mogłyby i na tym jeszcze jedną zimę przezimować. A jednak tam, gdzie siedziały, tego pokarmu w ogóle nie było. No i były te objawy biegunki. Te dwie chore rodziny połączyłem ze sobą, połączyły się fajnie, a matki z 2018 roku, jedna to Buckfast Royal, a druga Buckfast GZ. Połączyłem je ze sobą, zostawiłem je na plastrach, gdzie było bardzo dużo pokarmu. Wybrałem te najjaśniejsze, najładniejsze, najbardziej nabite. One fajnie się ze sobą połączyły, ale zabrałem też po jednej ramce z czerwiem, znaczy po jednej ramce, gdzie był czerw kryty. I to był praktycznie cały czerw w tych ulach. No i robiąc diagnostykę, no bo tutaj ktoś mi zarzucał, że źle leczyłem pszczoły od warozy, że może w ogóle nie leczyłem, że to musiało być nieskuteczne, bo pszczoły bardzo długo czerwiły i na pewno tej warozy tam jest full i ta nozema to jest powikłanie po warozie. Być może, nie neguję, no, ciepła jesień, ciepła zima, matki, które czerwią bardzo długo, mogło tak być. No i zobaczcie, to są ramki z tych dwóch połączonych ze sobą rodzin. Tutaj była taka ilość czerwiu, tutaj było mniej więcej tyle. Jest też trochę jajek, trochę larw. I odsklepiałem widelcem. Powyciągałem te pszczoły i nie znalazłem, widać, Widać, no tu jest jakiś paproszek, ale nie waroza. Na te wszystkie larwy, na te wszystkie pszczoły, które tutaj widzicie, nie znalazłem nawet jednej sztuki warozy. Nie ma tu warozy. Bo są takie metody. Oglądałem wykład pana Chorbińskiego, który mówił, żeby odsklepić 50 sztuk i sobie zobaczyć, ile tej warozy jest. Że jak jest 20, no to już jest dużo o tej porze roku. Wszyscy dobrze wiemy, że waroza siedzi o tej porze roku pod zasklepem, na czerwiu. Nie ma pszczół, znaczy nie ma warozy na pszczołach. Jeżeli będzie, to cała będzie tutaj, w czerwiu. Nie ma. Także to nie waroza była moim problemem. Czy ciepła jesień, ciepła zima? Kto wie. Myślę, że tutaj mógłbym iść tropem spadzi. Bo jak wiecie, oglądałem te pszczoły pod mikroskopem. Żywe pszczoły, dopóki jeszcze tutaj były. Brałem wymaz z ich jelit i nozemy tam nie znalazłem. Czyli nie nozema, nie waroza, pewnie spadź. Jestem w takim rozbiciu, słuchajcie, że gotowy jestem naprawdę zrezygnować z uli warszawskich poszerzanych. Nie wiem. No na tą chwilę mam jedną zdrową rodzinę w ulu warszawskim poszerzanym i jedną połączoną z dwóch chorych. No i do tego stoi 10 uli pustych. I nie wiem, może zostawić sobie po prostu same te osiemnastki, w których jest naprawdę dobrze. Nie wiem. Radźcie, piszcie, pytajcie. Będziemy rozmawiać. Pozdrawiam serdecznie. A! Ciepło, 14 stopni, pszczoły nosiły pyłek, a przed chwilą przeszło gradobicie, także huśtawka pogodowa niesamowita. Pozdrawiam, do następnego.